Kamil Łączyński grał tutaj w Krośnie przez rok, ciągle zawodnik bardzo popularny, jego zdjęcie wisi w pomieszczeniach klubowych. Podobno Kamil obiecał, że po spotkaniu to zdjęcie podpisze. Tutaj bardzo go wspominają dobrze, kiedy on się odbudowywał po groźnej kontuzji, za jego poświęcenie, za jego wkład w grę. Kiedyś, kiedy, jeden, kiedy drugi z rozgrywających wtedy Miasta Szkła Krosno doznał kontuzji, to, to Kamil Łączyński, chociaż miał podkręcony staw skokowy, zacisnął zęby i grał w bardzo ważnych spotkaniach. Panowie?
Tak jest, to była taka ostatnia właściwie poważna kontuzja Kamila Łączyńskiego. Tutaj w Krośnie cztery sezony temu. Tak stwierdził, że zejdzie na rok niżej, żeby się odświeżyć, no i potem przecież awansował do reprezentacji Polski. No a teraz jest pierwszym rozgrywającym mocnego Anwilu Włocławek.
No dla, dla całego Anwilu ta podróż powrotna nie będzie przyjemna, dla ciebie może trochę bardziej, bo to jest to miejsce, w którym się odbudowałeś. Podobno masz podpisać nawet zdjęcie, które jeszcze ciągle wisi twoje w, w budynku klubowym. Taki miły akcent na koniec.
A możliwe, możliwe. Fajny rok tutaj spędziłem, dobrze to wspominam. To była taka e, odskocznia od tego, co było wcześniej i, i dobry początek do tego, co było, co jest teraz. E, także dziękuję tutaj wszystkim e, działaczom, że tak mile mnie wspominają i gdzieś tam ta koszulka jest. Natomiast ja przyjechałem tutaj wygrać i na pewno nie będę teraz tego pobytu mile wspominał.
Dziękuję bardzo.
Dzięki piękne.
Dziękujemy Kamilowi. Popatrzmy na statystyki, jak to się wszystko...